Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić na Crystal Launcherze, oto na tym launcherze, Feathera. Tutaj wchodzimy w Google, wpisujemy Feather Client. Wchodzicie to i klikacie tego Windowsa, tylko to naklikacie. To mi się już pobrało. Wchodzicie w installa. Tutaj wchodzicie, ja już jestem zalogowany, tylko mi skina trochę nie wczytało. Wchodzicie tutaj w wersję, w paczki użytkownika. Wchodzicie w paczki użytkownika, nowa czy paczkę. Tutaj wpiszcie sobie, nie wiem, ja wpiszę w nie wiem, coś takiego. To. No forge powinno być. Coś tu pokręciłem. I Fabric MC naciskamy. Na jaką wersję chcecie? Ja akurat na 1.19.2. No i tak fabrycznie 0.16.14. No i mam. Tylko nie zapomnijcie dodać z pliku pobrane i tego feathera dodać. I wchodzicie w tego feather klienta. Tutaj zainstaluj. Klikacie. Macie, ładuje nam się. Macie feather klienta. Tutaj macie Fabric MC Accurately Download Reset Feather. Tutaj naklikacie. Tutaj. I tutaj już macie. Graj.
Chodzi wam? Feathera? Tutaj macie feather, klient mi tu pokazuje. Macie feathera. Macie feathera. Tutaj. Słyszę sobie Minecrafta. Macie feathera. Pokazałem wam już tutorial. Ja się z wami żegnam i